Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Gdybym się zapytał takiego gościa, co to potrafi przewidzieć przyszłość i by powiedział, że taki to właśnie Dawid sezon będzie miał, to jak byś to wszystko ocenił? Przyjąłbyś taki sezon, czy uznałbyś, kurczę, mogło być lepiej?
Tutaj zakręciłeś tym pytaniem tak, że nie wiem, jak na nie odpowiedzieć. To takie mocno teoretyczne. Ja może się skupię na podsumowaniu tego, co było i bez przewidywania.
Jak najbardziej.
No, sezon okej, chociaż no, mam świadomość tego, że będzie niedosyt po tym sezonie. Wiem, że w wielu momentach mogłem się lepiej spisać, stać mnie było na więcej. No ale to jest sport, nie zawsze to się tak układało po mojej myśli, ale ja się cieszę najbardziej z tego, że były też te momenty, które były naprawdę radosne i kończę ten sezon z dwoma medalami, jeden z Mistrzostw Świata w lotach, jeden z normalnych. Zwycięski konkurs w Garmisch, który też na pewno mi utkwi w pamięci z rekordem skoczni, to jest taki może najjaśniejszy punkt mój osobisty tego sezonu. No i jeszcze parę innych konkursów było, które były takie naprawdę przyjemne. Może nie wygrywane, ale naprawdę z przyjemną walką, z fajnymi emocjami, więc myślę, że tych miłych momentów było dużo i z nich będę czerpał siłę do tego, żeby się przygotować do kolejnego sezonu.
Wskazałeś na gapa. To był bardzo imponujący moment, bo na świecie szaleje pandemia, sytuacja jest niepewna, narodziło się dziecko, już było bodajże wtedy, tak?
Tak, tak.
No właśnie. Pokazałeś, że masz nerwy ze stali, czyli to, na co pracowałeś latami, bo zawsze mówi się, no, <clears throat> żeby był sportowy sukces, to musi być poukładane życie i prywatne, i zawodowe, i tak dalej, i tak dalej. Ty to wszystko pociągnąłeś na barkach.
No myślę, że coś w tym jest, bo zawsze ten taki spokój w głowie też pomaga być spokojnym na skoczni i robić to, co należy do zawodnika. Czy to miałem idealnie poukładane, to nie powiem, bo podejrzewam, że dałoby się to lepiej poukładać, ale myślę, że mimo wszystko, mimo tego rollercoastera emocji, tego wszystkiego, co się w moim życiu działo, no to się spisywałem dobrze później na skoczni. Także no jak mówię, no to był sezon dość trudny na pewno przez tą całą pandemię. Trudne też na pewno były do niego przygotowania, bo tak naprawdę pracując całe lato na treningach, No nikt nie miał pewności, że zimą w ogóle będziemy skakać w jakichkolwiek zawodach, więc też te przygotowania były takie z pewną nutką niepewności, ale udało nam się przeskakać prawie cały sezon, nie aż tak dużo tych konkursów nam wycięło, więc no myślę, że to jest duży sukces. Myślę, że też bardzo duży sukces jest całego naszego teamu, zresztą podejrzewam nie tylko naszego, że nam się tą koronkę udało mijać dość skutecznie przez cały sezon. W naszej drużynie zaliczyła takie pół punktu, kiedy Klimkowi wyszedł ten niepewny wynik testu, więc no mimo wszystko wychodzimy, myślę, zwycięsko w tym sezonie.
A ten turniej, który zakończyłeś na trzecim miejscu, o tym się troszeczkę zapomina, dlatego ja to przypomnę.
W sumie tak, no.
O tym się zapomina, że Dawid Kubacki był trzecim zawodnikiem turnieju czterech skoczni. No i teraz pytanie, ty to bierzesz jako sukces, czy po tym, kiedy wiesz, jak smakuje zwycięstwo, to jest już takiego okej, okej, ale nie takie top?
Na pewno nie traktuję tego jako porażki swojej, bo wiem, że w tym turnieju, zwłaszcza pierwszy konkurs w Oberstdorfie, gdzie tych emocji było naprawdę już pod korek, bo oprócz tego, że nie wiedzieliśmy do samego końca, czy nam się w ogóle tam uda skoczyć, to jeszcze narodziny dziecka tak naprawdę w dniu konkursu. To po tamtym konkursie to trzecie miejsce brałbym w ciemno, no bo tam się zbyt dobrze nie spisałem. I tak generalnie w moim wykonaniu jeżeli chodzi o ten turniej, to takie było pół na pół. Dwa konkursy dobrze, dwa nie najlepiej. Ale trzecie miejsce w końcowej tej klasyfikacji turnieju, myślę, że to jest zawsze sukces i to jest przyjemny moment. Zwłaszcza, że mimo wszystko Mazurka mogłem wysłuchać.
Tak było, byłem, potwierdzam. Kiedy tak sobie przypomnę nasze rozmowy, to szukałeś, szukałeś, byłeś bliski. No i pytanie, czy znalazłeś to na jakimś etapie zimy?
To myślę, że tak najbliżej tego dobrego było w Garmisch właśnie. Tam te skoki były naprawdę, naprawdę super. W Innsbrucku chyba też nawet całkiem nieźle. Więc to był taki okres, kiedy wydaje mi się, że ta moja dyspozycja była na najwyższym poziomie. Ale no, w pozostałych etapach też nieraz było dość blisko, ale czegoś delikatnego brakowało. No to mi pokazuje, że jest nad czym pracować po prostu.
Patrzę na ciebie i myślę, to jest gość, który w momencie odpięcia nart pomyślał, no dobra, no to mamy sezon 21-22, jedziemy z tym tematem, <laughs> czy nie, czy nawet Dawid Kubacki ma taki moment, że musi zjechać do bazy i troszeczkę tę głowę gdzieś tam otworzyć.
Wiesz co, ja bym bardzo chętnie do bazy zjechał i sobie odpoczął, ale z tego, co już słyszałem, to trenerzy nam tam przygotowali cały plan treningowy, także no nie, to się nie uda. Ze 3 dni może będziemy mieli luzu, a resztę będzie znowu. Znowu nas będą próbowali zajechać przed kolejnym sezonem, ale my się nie damy, PSL-owcy są wytrzymali.